Raz, dwa na dwa, sprawdź, jak to nagram ten flow, a nagra robię to tak jak ja gram i Viagra. Jak zawsze to teraz tu pobuda, daję te patenty słabych MC, podjudzam, wiesz co, tak tu jest i sprawdź teraz tu szum. Zorganizowana akcja, czyli wielki ludzi tłum i wiesz co, mam ten flow, jestem w tej przestrzeni. Dobrze wiecie, tu spożywczak, a po tamtej stronie chemik, tak to jest. Cały czas jestem z MC, daję test dla wszystkich ludzi, znam to z 2, 3. Sprawdź to teraz dziś, jak tak tu docieram, bo ja te patenty wciąż otwieram, tak jak kamerę, jak zabieram te patenty. Zawsze na piętno, wiem, kto jest następny, bo ten flow to nie tempo, nie tetro jak retro, bo robię to nie w techno. Nie wiesz, o co chodzi, daję siłę tym konspektom, projektom, jak zawsze detektor to wykrywa. Daję te patenty, jak Kolumb Amerykę odkrywam, więc mam tu te wersy, sprawdź lepiej, coś to sprawdź. Odkrywam Amerykę jak dzień 492 i mam te wersy, mogę tak się tu włóczyć. Mam 23 lata, mógłbym was kurwa uczyć, ale tak to jest ziom, że teraz rzucam te punche, łapię dziś ten poziom, wiesz, że tu najlepiej walczę. I mam te wersy, by pokazać ziom, jak robić to potrafisz. Następny z moich ludzi będzie mój człowiek grafik, ale tak to jest, sprawdź, sprawdź tego typa. Daję takie wersy, że w nikt nic nie wnika i robię tak, że słabi MC robi unik, bo mój flow nie jest komercyjny jak chłopaki z G-Unit.
Ja wiem teraz tutaj chyba ten patent udowodnię, bo ja wiem, co jest tutaj z wami, zatem to jest ten chyba pierwszorzędny freestyle Fijas MC. Tutaj dla was zaczyna, bo ja wiem, to jest moja ta technika, to proste fenomenalne opanowanie, chyba zrozumiesz to, chłopcze, bo ja robię ten rap i to jest właśnie dla was. Hej, zrobię tutaj zajebisty hałas w stylu raga, mogę też tutaj dla was nawijać, powiem to teraz, Fijas tutaj chyba zaczyna, bo to jest moja ta rozkmina. Teraz man, robię to łaszkę, bo ja chyba dla was tutaj gram, aj.
Zamknę cały czas pokazując styl, bo daję tą klasykę dobrą jak Cypress Hill. I sprawdź teraz dziś i słuchaj mnie man, i cały czas wszyscy są insane in a man's brain. Tak to jest i łap tu dziś patenty, bo mój flow jest otwarty, nigdy nie jest zamknięty. To cztery elementy, które mogę tu wymienić, cały czas mam wolny styl, wiem, że musisz to docenić, proste ziom. I cały czas wiem, w tym sens jest cztery elementy, pierwszy z nich breakdance. I dobrze o tym wiesz, ten flow jest jak ten Simila. Pozdrawiam teraz mojego człowieka z Floor Killers. Jasna rzecz, sprawdź, że scratch to jest właśnie akcja. Robię takie lepiej teraz w momencie, sprawdź mnie. Cały czas mówię, mogę coś tu zmienić. Mój drugi element, kurwa, to zajebisty DJing i wiesz, nie ma DJ, ale zawsze jest boombox. Jeśli chodzi o te bity, to zawsze jest tu tłusto. Tak jest tu tłusto, tak jak tłusta chwila. Nie ma tu batli żadna, to jest kurwa ósma mila. Ale sprawdź to teraz bijacz, jak to robię, by nie zamulić. Jednym słowem, nie jestem tu jak biały królik, ale wiesz, sprawdź, robię to, moje syły nie zaginą. Jak biały królik mogę mieć nawet
Tamten ziom wypił na łęczowiankę, ja wypiję browar, jak karabin, wypluwam z siebie słowa. Powinien być tu dzioba, mój ziombel też ze składu, ale niestety nie udało się tutaj przyjechać brachu. Teraz pozdro, pozdro dla was wszystkich MC. Wiecie, o co biega tutaj, ludzie chcą więcej, więc ręce w górę wszyscy naraz. Wiecie, ej, zróbcie dla nas zajebisty hałas.
Ej, wjeżdżam tu prawdziwie i te style są proste, bo prawdziwy rap jest tu, a nie kurwa na Vivie Polskiej. Tak. Patenty trzymam, nie ma tutaj bitów, ale mamy siłę w rymach. I tak to jest, sprawdź ten test, tak jak zawsze to rozbujam, jak wchodzę na bit, tak proboszcz krzyczy alleluja, jasne, że tak to jest. I trzymaj dziś ten test i mam te wersy cały czas, jak jedno uznanie. Mój człowiek Fijas zapije, ale na drugi dzień ma zmartwychwstanie. Jasna sprawie, sprawdź go od lat, mój człowiek Fijas 15 piw i zerowy kac.
Ziomek.
Jasna sprawa, ziom cały czas, tak to właśnie, nie wiesz, o co chodzi, to w tym momencie lepiej sprawdź mnie, wiesz co, mam te wersy prosto z przedmieścia, nie piłeś 20, tylko kurwa lat masz 20.
20.
Te pancerz rzucam w przestrzeń. Ej, nie puści tego rapu nigdy płotek wesce. I sprawdź to, jadę na tych bitach. Ej, robimy prawdziwy rap, nie przeboje jak Cerekwicka. I teraz sprawdź, ziomy jadą, robimy to teraz kurwa pod budowlanką. I teraz cały czas widzisz Robak pancem chlusnę razem z szefem. Pozdrawiamy całą szóstkę. I to jest proste, Elo 6 na Kunickiego. Ej, jak pytacie się, to chuj wam do tego. Ale teraz widzicie, pozdro, ej, ręce w górę. Robak, jestem tym, co kocha tą kulturę. Ej, a ja będę pastor, zamiast aleluja to zakrzyknę, sprawdź to! Tak to ziomek tutaj z mafią. Ej, robię to tak, bo te ziomy to potrafią. Tu było pozdro do budowlanki, ja zrobię pozdro dla Jadwigi. Wiesz o co B, ziomy mamy wyniki. Dokładnie W jak Warda, W jak wielki beat. Robię to, ej ziomek, to nie jest żaden kit, bo bez kitu szyby wypadają z okien, to pewne.
Ej, ej, ej.
Jestem jak crossfader.
Teraz ziomek, tak to kocham, pozdro dla Jadwigi, tam dyrektoruje moja ciocia Gosia. Wodka czekola, dla mego znany. Fijas MC mamy tutaj dla was, to składamy. Ha, powiem i teraz tu umilę. Wiesz co, człowieku, też w szkole tej byłem. Ha, teraz tak, te freestyle nawijałem, powiem, bo my wychodzimy teraz tutaj tak tu stale. Ja ci to powiem i teraz to zaznaczę. Stoimy pod budowlanką jak ekipa pod pałacem w Warszawie. I teraz przy tym stój. Wielki pozdro dla Pałac Crew. Ha, to jest opcja taka, teraz testuj mnie, bo ja wiem, robię to bez żadnych manifestów, więc wbijam tu, robię tu ziom, nie potrzebuję punchy, bo ja mam ten flow.
Powiem ci krótko, nie jestem dresem, ale przy tej ekipie to się chowa nawet muflon z gresem. Tak to jest, ziom, cały czas sprawdź te wyniki, bo robię to dla sprawdź, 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 jestem niesamowity, tak. I tak to jest, cały czas łap patent ten, bo robię te patenty, dla mnie rap jest jak tlen i sprawdź cały czas, nigdy się nie zatnę, rap dla mnie jest jak ten, <coughs> kurwa mam astmę, lepiej strasznie ziom i robię to, by pokazać, że wam móc, bo ja nawet gdybym miał kurwa zapalenie płuc, jestem tu cały czas, tak jak detektyw i daję dobry rap, nawet jak mi łapie kurwa 14 z kolei obiektyw. Jestem niebezpieczny, tak jak alpaga, bo mam tu takie wersy, do których stylu się wymaga. I jasny ziom, sprawdź, ej, nie zabranie tego z kminą, bo jestem kurwa wale w łeb tak jak tanie wino, dobrze wiesz, ziom, cały czas mam to zdanie, wszyscy się śmieją, kurwa, znam już wasze zainteresowanie.
Tak to jest, możecie śmiać się tu, ale cały czas robię to od lat i tylko na WBW. Lepiej sprawdź, to teraz znów jestem dziś najlepszy. Aha, przepraszam, przed chwilą dzwonił do mnie Tetris i wiesz co powiem, tak to jest ziom, ten flow to nie zamuka, powiedział, kurwa siedzę sama tam zajebiste freestyle'owe kółka. Bo mamy rym bezpośredni, to pierwsze uderzenie tak jak chleb powszedni. Mam te wersy, cały czas sprawdź to od lat, bo jestem tutaj twardym ziomkiem jak chłopaki z Zip Squad. Lepiej weź teraz nas i rozbujaj ten klub. Stoimy tu kurwa na dworze, ale cały czas twardo jak Hemgru. I wiesz co, tak to jest, to jest uliczna gra i to jest liryczna opcja, że cały czas nie będę tukał. Lepiej weź to sprawdź i to jest tak, cały czas mam wersy proste. Prosiłem cię ziombel, żebyś kurwa wszedł z beatboxem, to jest mocne i cały czas może dyszysz, ale mówiłem ci chodź z beatboxem, nie udawaj, że teraz nie słyszysz. I tak to jest, lepiej tu weź i chodź dziadek lepiej do mnie, bo mam tu wersy, o których słabi MC nie są w stanie zapomnieć. I to jest proste, cały czas mam te wersy mocne i wiesz, tak te freestyle nigdy nie będą bezowocne. I wiesz, słabi MC mogą się tu modlić, bo nie mogę osłabić ich, to nie komercja jak modli. I wiesz, tak to rosnę, wiesz jak to gram, bo wjeżdżam na pasy tak prosty jak szok one on one. I tak to robię, sprawdź non stop tu tego typa, bo to ta klasyka jak skateboard digital. Jasne, że to wnika zawsze w umiejętności, bo mam tutaj wersy, to synteza sprzeczności dla tych gości, to wszystkich chcą tu dziś uchwycić. Młode wilki plus freestyle'owi emeryci. I tak to jest, brat, cały czas robię to powtórę. Proste, jesteś MC-stą, ja biorę emeryturę. I to jest proste jak ubek, możesz mieć 3,5 tysiąca, ale cały czas to jest proste, nikt tu nie kurwa nie pokona dolca. To jest opcja oczywista, lepiej łap ten freestyle, bo cały czas mówię, że sobie MC muszą do mnie trzymać dystans. To jest opcja czysta, freestyle zawsze się tu kondensuje. Mam te wersy, w których non stop to konstruuję, kompensuję. Zawsze mam tu słownik mocny, bo cały czas mój freestyle jest naprawdę mocny. Wiesz, tak to jest, jeśli chcesz, jadę minut 3 i robię to, sukinsynu, sprawdź tych MCs. I mam te wersy, w których mówię, siła moja drzemie. Jaram się tym, że kurwa się jara teraz młode pokolenie, tak to jest. Sprawdź, jestem tutaj pewien, że jak jest uczeń, to musisz znaleźć do niego też trener. Łapię non stop ten zajebisty freestyle, sprawdź, może będzie dzień, w którym uczeń przerośnie mistrza. Sprawdź ten dystans i mówię teraz sprawdzaj pijacz, przerośnie mistrza, kiedy ja kurwa skończę w końcu nawijać. To flow klasyka, nie znikam, pojawiam się tu zawsze. Opowiadam w tym teatrze, bo cały czas mówię jak na to patrzę. Mam te wersy, sprawdź jak podjudzam. Moi ludzie cały czas jeden z alfa cuda, ktoś mnie puka tutaj cały czas w plecy. Nie słuchaj mnie ziom, nie słuchaj tu hecy. Jak zawsze dalecy czy tu bliscy, ze wszystkich, zawsze zajebisty dla wszystkich i dla dziś. Tych lat zajebistych, to jest tak, że cały czas łap ten freestyle, to technika czysta, ognista, cały czas robię to i trzymam dystans, iskra zawsze tak istna, zawsze się tu trzyma podwójnych, bo robię to tylko, żeby naprawdę jestem tego dumny. Jestem nudny, nie, to raczej jestem MC ponad przeciętność, robię to na części, rozkładam tych, co widzą przyziemność. Mam te wersy cały czas non stop, tu piszę, to się tak patrzy, zacznij rymować kisiel. To jest proste dzisiaj, sprawdź, robię to dla nudy, bo mój rytm jest gęsty tak jak budyń, yo.
Nowy Krzemo.
Dobra, witam, jestem Górniak Edyta, daj mi... Alarm.
Padaj!
Powiedziałem, że nie jestem, no.
Powiem patent ziom, sprawdź ten skiz. Weź człowieku, zaśpiewaj nam hymn.
Tak, to Polska, znam system samowolka. Wiesz, chodzi tutaj, wiesz, werbel, jeśli chodzi o to, to jest pewne, to jest lepsze, nie może być gorsze, nie chodzi tu o forsę, podziemie, więc dobrze, weszedłem i stoję tu nadal tutaj, gadam, bo to freestyle i nie wysiada jak z autobusu człowiek, o to wam powiem, to są rymy tutaj i ten schodzi z powiek, w bikce daję lirykę, wiesz, tutaj czyste te są rymy, wiecie, daję ci rymy, tutaj to czyste, dobra, chuj dolar, to jest twoja pora.
Jedź bit do tego, ja robię, nie?
Hej, jedę Concordem, sprawdź i czekam na rekord. Ej, pozdrawiam, tam stoi Golden i Etam Rekord. Tak to dzisiaj jest, sprawdź, jadę tu z bitem. Etam Rekord, CNR plus Endemite i do tego daję tej nadziei zawsze tu rozwijam. Podaję te patenty, sprawdź jak to tu stawiam, tu zawijam zawsze. I ta opcja nie jest trudna, jak trumna robię to i opcja jest z tego dumna. To was Golden, nie problem, robię to mądre. Cały czas te szkice mocne i są nie bezowocne. To ostre, to proste, jak ostre nie jestem. Cały czas to mówię, że tu właśnie nie jestem. Tak jest, prosty ziom i sprawdź jak.